Dzień dobry, pani profesor. Witam.
Dzień dobry, panie doktorze.
Zapraszam.
Dziękuję.
Tak zastanawiam się, czy pacjenci znają swoje prawa. Jak pani myśli?
Myślę, że w większości nie.
Drodzy Państwo, o prawach pacjenta dzisiaj w programie Misja Integracja. Zapraszam. Dzień dobry, Piotr Pawłowski, to jest program Misja Integracja, a moim i Państwa gościem jest pani Dorota Karkowska, dyrektor Instytutu Praw Pacjenta i Edukacji Zdrowotnej. Dzień dobry.
Witam Państwa, witam Pana.
Pani profesor, mamy 11 praw pacjenta, które obowiązują w naszym kraju. Myślę, że może przy okazji Światowego Dnia Chorego nie będziemy wszystkich przypominali, ale myślę, że te najważniejsze, te najbardziej istotne, które powinniśmy znać.
No, tych praw jest więcej. Najogólniej prawo do świadczeń zdrowotnych. To jest to pierwsze prawo. <clears throat> Prawo do tych świadczeń zgodnie z aktualną wiedzą medyczną. Prawo do świadczeń zdrowotnych w warunkach bezpieczeństwa zdrowotnego. Prawo do świadczeń zdrowotnych w każdej sytuacji niecierpiącej zwłoki, a szczególnie tu trzeba podkreślić na prawo pacjenta do świadczeń udzielanych w stanie nagłego zagrożenia życia. Prawo do zasięgania dodatkowych opinii od lekarza, pielęgniarki, położnej. To jest ta pierwsza grupa, pierwsze prawo, które ma wiele odcieni. Potem jest prawo do informacji, prawo do zgody, prawo do tajemnicy pacjenta, prawo do poszanowania intymności, godności, prawo do uśmierzania bólu. Do tych wielu praw po prostu mamy prawo z samego faktu, że jesteśmy ludźmi, to znaczy one wynikają z konstytucji, z poszanowania godności istoty ludzkiej. Natomiast u nas w formie aktu prawnego zostały ujęte w 2008 roku. Spisano najważniejsze kluczowe prawa, może niedoskonale, ale cieszymy się, że są. I powołano tą ustawą także Urząd Rzecznika Praw Pacjenta.
Czyli, pani profesor, mamy 10 lat niemalże obowiązujących przepisów. I teraz proszę powiedzieć, jak to jest w praktyce?
No, w praktyce jest trudno.
Ta trudność na czym polega?
Jeżeli pacjent bierze taką ustawę do ręki i czyta, to nie jest w stanie bardzo często sam wyinterpretować, jakie prawo tak naprawdę mu przysługuje, dlatego że jakby mówiąc kolokwialnie, druga część, połówka tych praw jest rozrzucona w innych aktach prawnych, na przykład w ustawie o zawodzie lekarza czy w ustawie o zawodzie pielęgniarki. To jest ta trudność formalna. Druga kwestia, wdrażanie tych praw w praktyce napotyka na wiele trudności i to zarówno na takie trudności typowo organizacyjne, bo szpitale ograniczają się do ich wywieszania na korytarzach i to w formie na przykład przepisu, czyli ustawy takiej wywieszonej, która nie jest taka transparentna dla pacjentów. A druga kwestia, praktyczne ich stosowanie. I trzeci obszar, nieznajomość tych praw przez samych obywateli. Często też jest tak, że obywatel mówi, ja nawet wiem, jakie prawo mi przysługuje, ale ja nie wiem, jak je egzekwować, bo praktyka jest taka, jaka jest i ja już wolę dostać to świadczenie i machnąć ręką.
Czy nie myśli pani, że to lekarze powinni być takim takim orędownikiem tych praw.
Zgodzę się z panem, chociaż tym orędownikiem powinien być każdy, nie tylko lekarz, tylko każdy zawód medyczny, pielęgniarki, położne. Ustawodawca wprost mówi, że obowiązek udzielania informacji spoczywa na każdej placówce podmiotu, czyli w placówkach powinny być powołane stanowiska specjalisty do spraw pacjenta. Te stanowiska są powoływane albo też nie są powoływane, czasami są łączone z funkcją dyrektora i on jednocześnie odbiera te skargi. Te stanowiska czasami są bardzo korzystne dla pacjentów i dobrze odbierane przez środowisko medyczne, a czasami są niekorzystnie, no bo się uważa, że jeżeli pacjent ma jakieś prawa, to się przyjmuje, że jest pacjentem roszczeniowym. W ustawie o zawodzie lekarza jest wyraźnie powiedziane, że obowiązkiem lekarza jest udzielanie informacji, co też w niektórych sytuacjach może być prawo udzielania informacji, jeśli pacjent nie chce tej informacji uzyskać. To lekarz ma dbać o poszanowanie intymności, o poszanowanie prywatności, godności pacjenta. To jest jego obowiązek zawodowy, pracowniczy, etyczny.
Obydwoje się uśmiechamy i wiemy, że w rzeczywistości nie do końca to działa, bo proszę powiedzieć, no jeśli jesteśmy świadkami przeprowadzania wywiadu przez lekarza czy przez pielęgniarkę, nie wiem, na sali, gdzie jest pełno pacjentów, są osoby towarzyszące, padają intymne pytania i wtedy odpowiadać czy nie odpowiadać, buntować się czy się nie buntować.
Tak. Teoretycznie na wykładzie powiem tak. Przekazywanie informacji, zbieranie wywiadu w miejscu dyskretnym, zapewniającym pacjentowi poufność.
Tak być powinno.
Tak ma być. Żaden inny pacjent, żaden inna osoba nie biorąca udziału nie powinna temu towarzyszyć. Niestety zbieranie wywiadu, bo do instytutu wpływają takie skargi na salach przy obecności innych pacjentów, ich osób bliskich, bez wypraszania tych osób, zdarza się. Takie wywiady, czasami rozmowy z pacjentami o ich intymnych sytuacjach prowadzi się na korytarzu. Odpowiedzialność za tego rodzaju praktyki na poziomie oddziału ponosi ordynator, kierujący oddziałem, pielęgniarka. Jeżeli widzimy takie praktyki, znaczy, że coś niewłaściwie funkcjonuje w tym szpitalu. Jeśli ktoś by chciał złożyć skargę, powinien skierować do dyrekcji szpitala. Lekarz, pielęgniarka, oni są zrzeszeni w samorządach zawodowych. Samorządy zawodowe reprezentują lekarzy, pielęgniarki, ale także przede wszystkim stoją na straży właściwego wykonywania zawodu i kodeksu etycznego. I tu ogromną rolę samorządy powinny odgrywać, jeżeli zapominają o tym zarządzający placówkami.
No i inny przypadek. Pacjent nie dowiaduje się o lekach, które zostają mu zlecane. Czy jest to dopuszczalne, czy nie?
Mamy prawo wiedzieć, jaki lek, jak on działa, jakie ma działania niepożądane. Wcześniej powinien być wywiad z pacjentem, jakie dotychczas bierze leki, na co choruje, aby nie doszło do tak zwanego zdarzenia niepożądanego.
Co do zasady w systemie publicznym w czasie pobytu pacjent powinien mieć zapewnione wszystkie leki, które są niezbędne dla jego pobytu. Może się zdarzyć, że w niektórych jednostkach chorobowych szpital nie dysponuje. Tutaj pacjent na okres tego pobytu przekazuje leki do szpitala, które są mu udzielane w warunkach szpitalnych, ale w pozostałym zakresie szpital ma obowiązek zapewnić i udzielić wszelkich wyjaśnień. Takie praktyki, że na przykład pacjent jest leczony jednym lekiem, a potem do apteki szpitalnej przychodzi inny lek i dochodzi do zamiany bez wiedzy pacjenta, jest niedopuszczalne. Praktyka dobra jest taka, że lekarz rozmawia z pacjentem, ustala proces terapeutyczny, łącznie z lekami, wpisuje do karty zleceń, a potem jest proces podawania. Jakiekolwiek wątpliwości muszą być wyjaśnione z pacjentem.
Proszę powiedzieć, jak wygląda sytuacja pacjentów z niepełnosprawnością? Czy są jakieś specjalne wytyczne pod kątem różnych niepełnosprawności?
Każda placówka zgodnie z rozporządzeniem ministra zdrowia powinna być dostosowana w taki sposób, żeby znosić wszelkie bariery architektoniczne. Praktyczny problem jest taki, że dużo placówek jest cały czas w organizacji. Nie ma natomiast szczególnych wytycznych, jeśli chodzi o opiekę na przykład nad pacjentami niewidzącymi albo osobami z ograniczonym słuchem, czy też w ogóle niesłyszących, czy też w ogóle i niewidzących, i niesłyszących. Tutaj często pacjenci są zdani na osoby bliskie, natomiast dobrymi praktykami byłoby, gdyby szpitale przewidywały taką możliwość i wdrażały takie dobre praktyki. Bo na dzień dzisiejszy to wygląda w ten sposób, że albo szpital sam zainicjuje i ta możliwość jest, albo z reguły jej nie ma. I to jest największe utrudnienie, to jest ten obszar, który wymagałby interwencji, czy też zmiany nawet przepisów w ustawie o prawach pacjenta. Uwzględnienie pacjentów, którzy są dodatkowo jeszcze ograniczeni, tak, w poruszaniu się czy korzystaniu ze świadczeń zdrowotnych.
Chciałbym spytać o prawa pacjentów z chorobami psychicznymi czy z niepełnosprawnością intelektualną. Jak do tego odnosi się właśnie ten kodeks postępowania?
Ustawa o ochronie zdrowia psychicznego jakby w sposób odrębny reguluje te kwestie, które są specyficzne dla osób z zaburzeniami psychicznymi. I to wygląda w ten sposób, że każdy pacjent chory psychicznie ma te same prawa, co każdy inny pacjent, czyli zgodnie z ustawą o prawach pacjenta. Ale jednocześnie ustawa o ochronie zdrowia psychicznego zawiera regulacje szczególne w zakresie ochrony. To dotyczy szczególnie stosowania procedur najmniej uciążliwych dla pacjenta, szczególne regulacje odnośnie wyrażania zgody, poufności, Tajemnicy danych odnośnie choroby psychicznej, ale też są szczególne regulacje dotyczące ochrony praw pacjenta w czasie pobytu w szpitalu, ponieważ ustawodawca powołuje rzeczników praw pacjenta psychiatrycznego. Oni nie są powoływani w każdym szpitalu, ale w każdym szpitalu powinien być dostępny, czyli praktyka jest taka, że ponieważ nie w każdym szpitalu jest jeden rzecznik, ten obsługuje 2-3 szpitale, ale on jest i to jest ta osoba, do której się można zwrócić o informacje, jakie im przysługują prawa. Ona powinna się zainteresować każdym pacjentem, który tam przebywa, szczególnie tym, który jest przyjęty bez zgody, i stanowić taki podmiot, który pomaga pacjentom i osobom najbliższym, jeżeli dochodzi do jakichkolwiek naruszeń, ale też przekazuje informacje na temat przysługujących praw.
Wielu pacjentów z niepełnosprawnością boryka się z problemami urologicznymi. Rafał Miszkiel pokaże nam, jak używać cewniki.
Cześć moi drodzy, z tej strony Rafał z kanału Życie na Wózku i dzisiaj pokażę dla Was, w jaki sposób cewnikuję się. A więc może na początku zacznę od tego, co jest mi potrzebne do cewnikowania się. Ja osobiście potrzebuję tylko żelu antybakteryjnego, lignokainy, cewnika, buteleczki, plecaka, plus do tego jakieś torebki, żeby móc potem wyrzucić zużyty cewnik. A jak już najdzie mnie potrzeba, to jadę do łazienki bądź ewentualnie do lasu. Wyciągam zawartość tego plecaka, buteleczkę wkładam między nogi, żelem antybakteryjnym dezynfekuję ręce, następnie wyciągam cewnik, lignokainą smaruję cewnik, cewnik wkładam do cewki moczowej, jak mocz zleci do cewnik wyciągam, wyrzucam go do śmietnika bądź wkładam do torebki, mocz wylewam, zaciągam spodnie i gotowe. Więc jak widzicie, to nie jest wcale trudne, wystarczy chcieć i da się normalnie funkcjonować. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, cześć!
Czy 11 lutego, Światowy Dzień Chorego, to jest smutne święto?
Nie, dla nas jest to święto radosne, dlatego że wiele osób, których jest chorych, w bardzo czynny sposób uczestniczy w kreowaniu bardzo dobrych wzorców. Zresztą zwróciliśmy uwagę, że często historie tych osób pokazują, że dopóki nie zachorowali, specjalnie nie interesowali się zdrowiem, ani tym, co się dzieje w zakresie zdrowia, a choroba, którą przeszli, z reguły bardzo ciężka, dała im potem ogromną siłę i ogromną moc. I jak obserwuję to kreowanie polityki zdrowotnej ze strony środowisk pacjenckich, to często jest właśnie ta działalność tych organizacji pozarządowych, tych ludzi, którzy wcześniej sami przeszli bardzo długą drogę, a teraz pokazują innym, jak tą drogę przejść, żeby to cierpienie zminimalizować.
Profesor Dorota Karkowska, dyrektor Instytutu Praw Pacjenta i Edukacji Zdrowotnej, była gościem programu Misja Integracja. Bardzo dziękuję za spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Drodzy Państwo, wszystkim chorym i ich opiekunom składamy najlepsze życzenia i dużo, dużo siły i wytrwałości. Do zobaczenia.